Widzowie, gdzie my jesteśmy? Byłem niedawno jakimś dzieckiem i teraz pokazuje mi coś takiego. Wróciłem do Robloxa, byłem, byłem jakimś dzieckiem, nie wiem, jak to się stało, chyba wlazłem w jakiś portal e, i jak byłem dzieckiem, to grałem z Fafikiem sobie i wylazłem. Wylazłem z tego portalu właśnie. I tym samym, którym wlazłem. I posłuchajcie mnie, dzisiaj nie gram z Fafikiem, tylko z kimś innym.
Siema, siema.
Pewnie cię słabo słychać, bo zawsze Fafika nie było słychać. Pytanie, czy da się tu sprintować? Nie da się. Nie wiem czemu. Ojejciu. Chociaż znowu jestem w Robloxie. A i w ogóle jeśli chcecie więcej Who's Your Daddy, to piszcie w komentarzach, bo, bo tak mi Alex, po, bo tak mi Fafik powiedział, że to jest Who's Your Daddy. Nazywa się.
Back in school.
A teraz gramy w Robloxa. Nie wiem, jak to się stało. Szybko! Ja chcę biegać! O! Jest, udało się. O! Uruch- musimy uruchomić zegarek na świat. Teraz przeszukujemy szafę. O, jabłko! Widzowie. Łupi, money, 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 money. O, tutaj jest nasz szef. Widzowie, musimy znaleźć chociaż jedzonko trochę. Jedzonko najważniejsze i money, money, money. O, kolejny money. Mam nadzieję, ej, w ogóle jak mam na ciebie, jak mam na ciebie mówić, by nie mówić twojego imienia? Jak się nazywać? Dobra, po prostu nie będę cię nazywał. O Jezu, morderca. O Jezu. No to będziemy mordercami teraz. A w ogóle skoczcie na tego serwa nowego, bo tak to zagram sobie z Fafikiem e, Entry Point. O Jezu. No to nie możemy po prostu im powiedzieć, że chcemy e, na przykład, no wiecie, że chcemy być złoczyńcami. O, powiemy im tak, co wy na to? Siło, sił do siłowni. A zamknięte. Kuchnia. Nie kłam. Gdzie ty, kurde, widzisz otwartą? Aha! Aha, bo tu jest łom! Możemy wziąć. Idę na siłownię.
Dobra, trenujemy. Musimy najpierw... Musimy dać siłę najpierw, a potem idziemy się myśl na, na jak to się nazywa, nie pamiętam już, ale y, szybciej uciekać. Musimy to pewnie potrenować te nogi. A w ogóle wiecie co? Chyba znalazłem dwóch youtuberów, z jakimi mogę nagrać, widzowie. Więc piszcie mi, czy wam się podobają ci youtuberzy. No. Co? To. Ja? Nie. Kto tak mówi? Nie? Pani od techniki? Czekaj, mi się za dużo osób pisze. Dobra, więc widzowie, ja sobie zatrzymam, ale póki się nie będzie coś ciekawego działo. Właśnie speedrunowałem i patrzcie.
Breaking news, I repeat, breaking news. Scary Larry's body has gone missing after his defeat. Now a few weeks later there has been a break-in at our secret evil base by a group of intruders. They look weak and should be easy to beat. We are preparing three waves of backup to defeat them once and for all. The first wave of backup is leaving now. Our new leader is Scary Mary.
Widzicie tego olbrzyma?
She's meaner, more evil, and will put a stop to the intruders.
Scary Mary. O nie. Co? Na co mamy? To co mamy robić? Czy mamy ćwiczyć? Nie, to się zamyka! Gdzie? To mamy... Mamy z nimi walczyć?
Aha! Widzowie, zaraz będzie walka o życie i śmierć. Jak umrę, to kończymy odcinek. Zając życie umrę. Eee! No czemu akurat do nas? Eee, są słabi nawet. Są słabi nawet. Są nawet słabi bardzo. Tylko że straciłem dużo życia. Ty? Zjem sobie jabłko. E, ile mam hajsu? To jest to... Sobie coś z tego. Jest. Ale ja już wydałem hajs. Chodźcie go zabić. Wujek Filip jakiś. Zwolnili go czy co? A tu jest kuchnia. Ciastko! Ciastko! Widzowie. Nowe wydarzenia, podwyżka wynagrodzenia. Bad guys drop. Co? A, ja wiem, gdzie muszę być. A ja tutaj byłem wcześniej też. Jak zdobyłeś cały hajs? Opłaca nam się mieć hajs. Ale też opłaca się. Ile? Dużo. Ja mam prawie stówę. Zaraz ich zabijemy, widzowie. Ej, bo ja mam mało życia. Bardzo mało. Ja sobie idę kupywać rzeczy. Ała, ale jestem pobijany, widzowie, wszystko mnie boli. Zaraz zresztą i tak muszę kończyć odcinek. Kupujemy wszystko tu. On kradnie moje Kurde, już mi nie starczy hajsu. Szkoda. A, widzowie, mam dużo jedzonka na szczęście. Ja też mam lejsy. Ja też mam... Wiesz, że ja też mam lejsy? No. A czemu nie możemy stąd na przykład uciec po prostu? Nie, bo... Bo tak, bo nam się chce już umrzeć. Dobra, zaraz kończymy. Niestety widzowie, jak będzie sto filmów, jak będę miał sto filmów, to będę mógł dużo więcej nagrywać. E, Oliwier, znaczy się no, chodź, pomóż mi. Pomóż mi. Czemu? Ja tam nie idę, mam mało życia. Pomagam ci. Auć! Ja biorę hajs, a ty ich zabijaj. No, to będzie... No, to będzie na równo, co nie? A ja zdechłem. A ja myślałem, że nie zdechłem, okej. Myślałem, że mam jeszcze dużo życia. A jest to na dzisiaj koniec, widzowie. Trzymajcie się, cześć!